Cześć wszystkim, nazywam się Otylia Jędrzejczak, jestem jedyną polską mistrzynią olimpijską w pływaniu i dlatego pływanie i bezpieczeństwo nad wodą jest mi niezwykle blisko. Przez wiele lat jestem pytana o to, dlaczego tyle osób tonie nad wodą i postanowiłam osiągnąć kolejne mistrzostwo, ale to mistrzostwo nie będę osiągała sama, tylko z Wami. Tak jak w karierze sportowej liczyło się dla mnie miejsce numer 1, tak tutaj będzie liczyło się dla mnie i dla naszego wspólnego sukcesu 0. Rokrocznie nad polskimi jeziorami, rzekami, morzami tonie kilkaset osób. Postanowiłam coś z tym zrobić. Jako mistrzyni olimpijska w pływaniu zdecydowałam, że stworzymy razem z moją fundacją wspaniały projekt. ZeroJestOK, Bezpiecznie nad wodą. Projekt, w którym wspólnie osiągamy cel. I jestem przekonana, wierzę w to, a nawet bardzo Was o to proszę. Pomóżcie nam, bądźcie z nami i bezpiecznie spędzajcie czas nad wodą. Wszyscy razem dążmy do tego, co ważne, do zero utonięć każdego dnia, a co za tym pójdzie, każdego roku. ZeroJestOK, Bezpiecznie nad wodą to nasz wspólny cel. Dobrze, ale co przygotowaliśmy dla Was na dzisiaj? Na pewno jesteście ciekawi. Za chwilę poznacie pana Piotra z Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, który opowie Wam, jak bezpiecznie korzystać z zimowych wycieczek na lód. Posłuchajcie, zapamiętajcie, używajcie tej wiedzy na co dzień. Więc bardzo serdecznie Was teraz zapraszam.
Witajcie, mam na imię Piotrek, jestem instruktorem WOPR-u. Chciałem powiedzieć troszeczkę dzisiaj o zachowaniu bezpiecznym oczywiście zimą. Jak wiecie, zima jest tym okresem, który sprzyja wielu fantastycznym zabawom. Natomiast oczywiście chodzi w tym wszystkim o to, żeby te zabawy były bezpieczne. Ponieważ jestem ratownikiem wodnym, chciałbym się dzisiaj skupić i opowiedzieć Wam troszkę o bezpieczeństwie na zamarzniętych akwenach wodnych, czyli krótko mówiąc na lodzie. Jak wiecie, zimy od kilku lat są coraz cieplejsze, tego lodu jest trochę mniej, jeżeli jest, jest troszeczkę bardziej cienki, a to niestety powoduje, że jest przez to również bardziej niebezpieczny. Jeżeli chodzi o to, czy w ogóle wchodzić na lód, czy na niego nie wchodzić. Bardzo często możecie spotkać się z czymś takim jak zakaz wchodzenia na lód. Jest to oczywiście pewne wyjście z sytuacji. Niewątpliwie nie wchodzenie na lód przyczyni się do tego, że nie będzie w ogóle wypadków. Natomiast patrząc na doświadczenia i sposób bycia również dzieci na lodzie w krajach skandynawskich, czyli Szwecja, Finlandia, Norwegia, wchodzenie na lód może być bezpieczne i może być bardzo przyjemne. Natomiast oczywiście przed wejściem na lód należy się do tego odpowiednio przygotować.
Przerwijmy tu na chwilę. Jak widzicie, wejście na lód nie jest zabronione, ale pod warunkiem, że jesteśmy do tego bardzo dobrze przygotowani. Jak? Posłuchajcie dalej.
To, co jest istotne, to nie powinniście wchodzić sami na lód, jeżeli nie macie ukończonego 13 roku życia. Czyli przed 13 rokiem życia zawsze tylko i wyłącznie wchodzicie na lód, jeśli w ogóle wejdziecie, wchodzicie tylko i wyłącznie z osobami dorosłymi. Jak się mamy przygotować przed wejściem na lód? Pewnie słyszeliście określenie ubieranie się na tak zwaną cebulkę. Co to oznacza? Oznacza to, że mamy być ubrani warstwowo, to znaczy na przykład nie jedna gruba kurtka, tylko dwie kurtki cieńsze, założone jedna na drugą. Dlaczego tak się ubieramy? Dlatego, że pomiędzy jedną a drugą kurtką powstanie taka przestrzeń powietrzna, która będzie nas dodatkowo chroniła przed wiejącym wiatrem. Powinniśmy być również zabezpieczeni przed utratą ciepła w postaci tak zwanej odzieży termoaktywnej. Czyli to wszystko, co zabezpiecza nas przed utratą ciepła, żebyśmy w tych warunkach zimowych czuli się po prostu bardziej komfortowo i żebyśmy mogli dłużej sympatycznie spędzać czas na świeżym powietrzu. Jak mamy się przygotować do wejścia na lód? Zawsze bezwzględnie macie być wyposażeni, poza oczywiście strojem, o którym mówiłem, i sposobem ubierania się na tak zwaną cebulkę, macie być wyposażeni w plecak. Co się znajduje w plecaku? W plecaku macie komplet rzeczy na zmianę. To znaczy, jeżeli dojdzie do sytuacji mało sympatycznej, załamie się pod nami lód, w plecaku mamy komplet rzeczy na zmianę, który posłuży nam do szybkiego przebrania tych rzeczy mokrych na rzeczy suche. Cechą takiego plecaka, oczywiście tak jak powiedziałem, jest to plecak zwykły, natomiast ma mieć tak zwany pas centralny. To znaczy, kiedy ja ten plecak założę na plecy, zawsze bezwzględnie muszę zapiąć tutaj na brzuchu, muszę zapiąć w ten sposób. Dlaczego? Dlatego, że wtedy, kiedy pęknie pod nami lód, chodzi o to, żeby ten plecak nie przeskoczył nam tutaj przez głowę, tak? Dlatego ten pas centralny, oczywiście dopasowany do sylwetki każdego z Was, musi być. Nie może być sytuacji takiej, że wchodząc na lód jesteście bez tego pasa, znaczy mamy plecak bez tego pasa, ewentualnie pasek jest niespięty. Zawsze pasek, ten tak zwany tutaj biodrowy, on może być troszkę wyżej, troszkę niżej, musi być absolutnie koniecznie zapięty. Jak mamy wyposażony plecak i co się znajduje w plecaku? Tak jak powiedziałem, znajduje się komplet rzeczy na zmianę, czyli od czapki, kurtki, spodni, odzieży termoaktywnej, rękawiczek, aż do butów. To wszystko ma być w plecaku. No, możecie oczywiście zapytać, no przecież kiedy wpadnę do przerębla, kiedy lód pode mną się załamie, wówczas przecież do tego plecaka do środka naleje się woda. I rzeczywiście tak się może zdarzyć, więc albo plecak wodoszczelny, ale nie jest to obowiązkowe, albo zwykły, tak jak powiedziałem, plecak, do którego rzeczywiście wody się naleje. Natomiast w jaki sposób należy odzież zabezpieczyć i to wszystko, co mamy w plecaku? To wszystko powinno być w takim dużym worku, na przykład na śmieci. Duży plastikowy worek, czyli te wszystkie rzeczy układamy do tego worka i dopiero to pakujemy do plecaka. Plecak, poza tym, że jest miejscem, gdzie mamy te wszystkie rzeczy do zmiany, on się stanie wtedy, kiedy wpadniemy do przerębla, on się stanie również bojką wypornościową. Dlatego, że w tym worku, w którym znajdują się rzeczy, będzie trochę powietrza i ten plecak jednocześnie będzie pomagał nam utrzymać się na powierzchni wody wtedy, kiedy już nie daj, no niestety, kiedy się załamie lód i wtedy, kiedy w tej wodzie już jesteśmy. Także plecak poza tym takim jego standardowym przeznaczeniem, czyli trzymaniem rzeczy, będzie również bojką wypornościową, co jest bardzo ważną cechą. Istotne jest również kolejność, w jakiej składacie rzeczy do plecaka, czyli do tego worka najpierw foliowego. Na samym dnie są buty i te rzeczy najcięższe, czyli spodnie, kurtka, natomiast na samej górze, czyli na to, co najpierw będziecie mogli wziąć, to powinna być czapka i rękawiczki, ponieważ głowa i ręce wychładzają się najszybciej i wtedy, kiedy z wody wyjdziemy, wtedy, kiedy będziemy się przebierali, pierwsze, co powinniśmy zrobić, to założyć właśnie czapkę i założyć rękawiczki. Więc pamiętajcie, że również kolejność pakowania rzeczy do plecaka nie jest dowolna, tylko powinna być w taki sposób, żeby na samej górze były czapka i rękawiczki. Poza tym w plecaku powinna znajdować się również gorąca herbata. Oczywiście do tego służy termos. Nikogo chyba nie trzeba przekonywać, że zimą, wtedy kiedy jest zimno, gorąca herbata jest tym elementem, który nas bardzo szybko rozgrzeje i to również powinno się znajdować w plecaku.
Podsumujmy. A więc co powinno się znaleźć w Waszym plecaku? Już wiecie. A więc buty, spodnie, ciuchy termoaktywne, termos z napojem, ciepłym napojem, no i to, co jest najbardziej dostępne, najczęściej dostępne i najszybciej, czapka i rękawice. To są podstawowe rzeczy, które powinny znaleźć się w Waszym plecaku. I na sam koniec zapinajcie pas centralny plecaka, bo to jest bardzo ważne.
Co jeszcze powinniśmy mieć ze sobą, kiedy wchodzimy na lód? Absolutnie, bezwzględnie, wręcz koniecznie, tak zwane kolce lodowe. Zakładamy je tutaj, czyli na szyję. Nigdy w kieszeni, z przodu, z tyłu trzymamy w ręku, nie. One są zawsze tutaj, na to jest założona kurtka. Kolce lodowe zawsze bezwzględnie koniecznie. Ktoś, kto nie jest wyposażony w kolce lodowe, absolutnie bezwzględnie zakaz wchodzenia na lód. Kolce lodowe, powtarzam raz jeszcze, każdy. Jeżeli jestem z mamą, z tatą, to nie tylko jedne kolce lodowe, tylko tyle, ile osób wchodzi na lód, tyle osób ma być wyposażone w kolce. Kto kolcy nie ma, na lód nie wchodzi. Do czego służą kolce? Kolce lodowe można sobie obrazowo powiedzieć, że to są dwa śrubokręty zaostrzone na końcu, tak żeby były ostre. Oczywiście tutaj to nie są śrubokręty, tylko to są kolce kupione w sklepie. Natomiast, tak jak powiedziałem, można sobie tak wyobrazić, dwa śrubokręty na końcu zaostrzone. Do czego służą kolce lodowe? Wtedy, kiedy lód się pod nami załamuje, No, trzeba z tego lodu, znaczy z tej wody na lód ponownie wyjść. Problem polega na tym, że kiedy wpadamy do wody, jednocześnie wokół nas ta woda, która jest pod powierzchnią tego lodu, ona wylewa się na powierzchnię tego lodu wtedy, kiedy on się załamie. Problem polega na tym, że kiedy będziemy tarli palcami o powierzchnię lodu, możemy niestety z tego lodu nie wyjść. Wtedy właśnie używamy kolców lodowych. Wbijamy bardzo mocno w powierzchnię lodu, jednocześnie pracując bardzo mocno nogami, troszkę jak do kraula, obrazowo mówiąc. I jednocześnie staramy się na kolcach podciągnąć do przodu, pomagając sobie nogami. Pamiętajcie, jeszcze raz przypominam, ten, kto nie ma kolców lodowych, nie może wejść na lód. Oczywiście do tego mamy plecak, o którym uprzednio mówiłem, w którym są rzeczy na zmianę, gorąca herbata. Zwróćcie uwagę, że kolce lodowe wyposażone są również w gwizdek. Bardzo ważna sprawa. Bardzo często jest tak, że kiedy wpadamy do lodu, ta niska temperatura powoduje, że jednocześnie będziemy mieli problem z tym, żeby wezwać pomocy. Po prostu będziemy mieli problem, żeby wydobyć z siebie głos. Dlatego jesteśmy wyposażeni w gwizdek. Gwizdek jest dużo lepiej słyszalny niż nasz głos i to będzie ten element, który będziemy mogli wezwać pomocy. Także pamiętajcie, że kolce lodowe, każdy, czyli wchodzę z mamą, z tatą, to każdy, kto wchodzi, czy wchodzimy może kilka rodzin jednocześnie, powiedzmy 15 osób, w związku z tym 15 sztuk kolców lodowych, każdy, kto wchodzi. Tak jak powiedziałem, mamy ze sobą komplet rzeczy na zmianę i tak dopiero będąc przygotowanym można w ogóle pomyśleć o tym, żeby wejść na lód. Zastanówmy się, czy ktokolwiek z Was kiedykolwiek wchodził na lód i czy był tak przygotowany. Jeżeli nie, to znaczy, że popełnialiśmy straszny błąd, no i niestety mogło to się przyczynić do wypadków, utraty zdrowia, a nawet niestety życia.
Ok, zero jest ok, więc czas na kolejne krótkie podsumowanie. Do tej pory dowiedzieliście się, że na lód można wchodzić z wyposażonym pełnym plecakiem i z kolcami lodowymi. To jest niezwykle ważne. Te kolce lodowe mogą pomóc Wam uratować nie tylko Wasze życie, ale także życie innych.
Jeżeli chodzi teraz o zasadę, w jaki sposób poradzić sobie i w jaki sposób postępować wtedy, kiedy lód się załamie. Idąc po lodzie, czy jeżdżąc powiedzmy na łyżwach, trafiamy na miejsce, w którym ten lód niestety się załamał. Pamiętać należy, że zawsze wracamy z kierunku, z którego przyszliśmy. To znaczy, nawet jeżeli powiedzmy w tamtą stronę, z którego przyjechałem, mam powiedzmy 100 metrów do brzegu, a tutaj mam tylko 20 metrów do brzegu, zawsze wracamy w tamtą stronę. Dlatego, że tą drogę, tą trasę po lodzie znam, wiem, że ona no, w tym miejscu się lód załamał, ale tam wcześniej wiem, że on jest bezpieczny. Natomiast tutaj wszędzie dalej nie wiem, co się dzieje z tym lodem, dlatego zawsze odwracamy się po wpadnięciu do do wody po załamaniu się lodu, odwracamy się w kierunku, z którego przyjechaliśmy czy przyszliśmy, używając kloców lodowych staramy się z tego lodu wydobyć i następnie bardzo szybko przebieramy się i oddalamy się w miejsce bezpieczne. Co zrobić w sytuacji, kiedy jesteśmy świadkiem wypadku? Bo tak może być, że ten lód się załamie nie pod nami, tylko powiedzmy pod naszym kolegą, koleżanką, czy pod kimś, gdzie tam ktoś jest w najbliższej naszej okolicy. Jak należy się zachować? Pamiętać należy, że w ogóle, jeżeli chodzi o pomoc osobie w wodzie, czy to jest lato, czy to jest zima, czy to jest jesień, nigdy nie można dopuścić do sytuacji, że podajemy własną rękę. Taka sytuacja jest niedopuszczalna, niesamowicie niebezpieczna i może się zakończyć nawet utratą zdrowia, a nawet życia osoby, która będzie chciała pomóc. W związku z tym, jak mamy sobie pomagać? Jeżeli widzimy, jesteśmy świadkiem sytuacji, że pod kimś załamał się lód, pamiętajmy, że nigdy nie wolno, to znaczy, że ten lód jest generalnie niebezpieczny, nie wolno na tym lodzie chodzić. To znaczy na lodzie nie stoimy wtedy, kiedy pomagamy, tylko na lodzie się kładziemy i się czołgamy do miejsca, w którym będziemy musieli osobie pomóc. Pamiętać, tak jak powiedziałem, należy o tym, że wtedy, kiedy chcemy pomóc, nie podajemy własnej ręki, tylko musimy mieć jakiś przedmiot, który spowoduje, że z jednej strony będę mógł tej osobie pomóc, ale jednocześnie nie podając własnej ręki. Poza tym pamiętajcie, że gdybyśmy niestety doszli, mówię niestety, bo zaraz powiem dlaczego niestety, doszli do tej osoby, która tam w tym przeręblu, w tej wodzie jest, to niestety pamiętajcie, że ten lód w bezpośrednim sąsiedztwie tego przerębla jest również bardzo kruchy. Jeżeli ja stoję, to swoim ciężarem na niewielkiej powierzchni bardzo mocno ten lód naciskam. Jeżeli jeszcze podam poszkodowanemu dłoń, to prawie na pewno pode mną lód też się załamie. W związku z tym, jak postępujemy, tak jak powiedziałem, musi być między nami jakiś przedmiot, jakiś element, który podajemy poszkodowanemu, natomiast nigdy własną dłoń. To może być na przykład szalik. Zwykły szalik, który nosimy na szyi, a w tym momencie staje się niezwykle ważnym <clears throat> przedmiotem, który może nam uratować życie, a jednocześnie ratujemy życie poszkodowanego. Czyli doczołgujemy się na odległość około 2-3 metrów przed miejsce, gdzie jest poszkodowany i podajemy szalik. Czyli w jednym ręku trzymam szalik, w drugim ręku powinien go trzymać poszkodowany. I staramy się teraz wydobyć poszkodowanego, mówiąc mu, że ma bardzo mocno pracować nogami jak do kraula, no i jednocześnie, żeby się starał jakby na tym lodzie położyć. My jednocześnie ten szalik ciągnąc, no prawdopodobnie tego poszkodowanego z tego lodu wydobędziemy. Oczywiście może być tak, że to będzie powiedzmy dorosły mężczyzna i powiedzmy no, młodzież, która ta różnica siły, różnica wagi spowoduje, że sobie nie poradzimy. Wówczas oczywiście wzywamy straż pożarną, zawsze powinniśmy wezwać straż pożarną czy ratowników WOPR-u. Natomiast pamiętajmy o tym, że nigdy nie może być tak, że podajemy własną rękę. Jeżeli nie szalik, może być tak na przykład, że mamy ze sobą sanki.
Wówczas doczołgujemy się również mniej więcej 2-3 metry przed miejscem, gdzie jest poszkodowany i trzymając w ręku sznurek, popychamy w kierunku poszkodowanego sanki. Również tutaj powiedzmy łapię za w tym miejscu poszkodowany, mówimy mu, żeby bardzo mocno pracował nogami jak do kraula, staramy się go wydobyć z wody na powierzchnię lodu. To może być, słuchajcie, również zwykły kij, zwykła powiedzmy gałąź gdzieś leżąca i również dokładnie taka sama zasada, czyli doczołgujemy się do, pamiętajcie, nie idziemy, a doczołgujemy się do poszkodowanego, podając gałąź, kij, czy tak jak w tym przypadku deskę poszkodowanemu. Jeżeli okaże się, że poszkodowany jest dużo silniejszy ode mnie i nawet wyrwie mi czy to szalik, czy to sanki, czy powiedzmy deskę, no nie pomogę mu, ale jednocześnie sam nie będę poszkodowanym, tak? Innym elementem, który może służyć do udzielenia pomocy komuś, pod którym złamał się lód, może być zwykły kijek narciarski. Oczywiście on jest zwykły do momentu, dopóki nie używamy go do ratowania zdrowia i życia ludzkiego, bo w tym momencie staje się absolutnie niezwykłym przedmiotem. Natomiast pamiętajmy, że o wszystkim, o którym mówiłem, o wszystkim, o czym mówiłem, czyli szalik, sanki, gałąź kij czy kijek narciarski, bezdyskusyjnie musi nam towarzyszyć, kiedy udzielamy pomocy osobie, która znajduje się w przeręblu, czyli pod którą złamał się lód. Pamiętajcie, że wtedy, kiedy jest niebezpiecznie na lodzie, zawsze się kładziemy, zawsze się czołgamy. Czy to dotyczy zagrożenia naszego zdrowia i życia, czy kogokolwiek innego, zawsze czołgamy się, żeby ewentualnie osobie pomóc, albo tą samą drogą, którą przyszliśmy, żeby wrócić do brzegu.
Ten fragment warto zapamiętać, bo przypomnę Wam, on mówi o tym, jak zachować się wtedy, kiedy wpadniemy do przerębla lub będziemy w sytuacji, gdy ktoś do niego wpadnie. Jak pomóc i co zrobić. A zatem oto trzy rzeczy, o których musicie pamiętać. Po pierwsze, jeżeli lód pod tobą się załamie, obróć się w stronę, z której przyszedłeś i dopiero wtedy próbuj się wydostać, oczywiście za pomocą kolcy. I pamiętaj, zawsze wracaj tą samą drogą. Po drugie, ratując siebie lub ratując kogoś na lodzie, pamiętaj, zawsze się czołgaj. Zawsze, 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 zawsze się czołgaj. Nigdy nie stój na lodzie. Ratując kogoś, nigdy nie podawaj ręki. Wykorzystaj do tego przedmioty, które masz niedaleko siebie. Może być to twój szalik, może być to kurtka, może być to jakaś gałąź lub każdy inny przedmiot, natomiast nie podawaj ręki.
Pytanie jest przede wszystkim takie, zanim to wszystko się wydarzy, zanim założymy plecak, zanim założymy ten tak zwany strój na cebulkę. Pytanie jest w ogóle, a jaki lód jest bezpieczny? Czy w ogóle lód jest bezpieczny?
To pytanie tak naprawdę można odnieść w ogóle do tego, czy woda, czy wchodzenie do wody w ogóle jest bezpieczne, czy to latem, czy to zimą właśnie na powierzchni lodu. Zawsze należy pamiętać o tym, że woda może być niebezpieczna, lód może być niebezpieczny. Natomiast przy spełnieniu tych wymogów, o których mówiłem, jeszcze jeden opis lodu jest niezwykle istotny. Otóż pamiętajcie, że kiedy lód ma mniej niż 15 cm, 15 cm, jeżeli ma mniej niż 15 cm, na powierzchnię lodu nie wchodzimy. Poza tym pamiętajmy, że jeżeli jesteśmy w miejscu, w którym oczywiście może być niebezpiecznie pomimo tych 15 cm, to jest rzeka. Na rzekę, nawet jeżeli lód ma pół metra grubości, czyli jest bardzo bezpieczny teoretycznie, na rzekę, czyli jeżeli wiemy, że zamarzła rzeka, woda pod spodem ciągle płynie pod powierzchnią lodu, nigdy nie wchodzimy. Na rzekę wchodzić nie wolno, na zamarzniętą rzekę, niezależnie od tego, jak jesteśmy świetnie przygotowani. Pamiętajmy, na rzekę nie wchodzimy. Możemy wejść na lód, jeśli wiemy, że pod nim woda nie płynie. Takim miejscem są jeziora. Pamiętajmy o tym zawsze, że grubość lodu nie może być mniejsza niż 15 cm. Jeżeli chodzi jeszcze o nasz strój, o to, co zawsze powinno nam towarzyszyć, i tutaj uwaga, niezależnie czy wchodzimy na lód na tak zwanej wodzie naturalnej, czyli na przykład na jezioro, czy wchodzimy na lód sztuczny, zawsze powinien być na głowie kask. Tutaj zwróćcie uwagę, na przykład zawodowi hokeiści, którzy świetnie jeżdżą na lodzie, zawsze są wyposażeni w kask. To samo się tyczy Was, niezależnie czy wchodzimy na tak zwany lód sztuczny czy naturalny, czyli na przykład na zamarznięte jezioro, zawsze jesteśmy w kasku. Pamiętajmy, zawsze na lodzie jesteśmy w kasku. Czy jesteśmy w łyżwach, czy w butach, zawsze jesteśmy w kasku. Oczywiście, jeżeli jesteśmy na tak zwanym lodzie naturalnym, czyli na zamarzniętym jeziorze, tak jak powiedziałem, zawsze mamy ze sobą kolce lodowe. Pamiętajcie, że ten element musi nam towarzyszyć bezwzględnie, koniecznie. Kolce lodowe to mogą być, tak jak powiedziałem, dwa śrubokręty, gdzie tata na szlifierce zaostrzy, przewiązane sznurkiem, założone są na szyję, nigdy nie w kieszeni, zawsze na szyi. I ten element zawsze nam towarzyszy. Pamiętajcie, tyle ile osób jest na lodzie, na powierzchni lodu, tyle par czy tyle sztuk kolcy lodowych. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o przemieszczanie się po lodzie, nigdy nie chodzimy z rękoma w kieszeni. Oczywiście ktoś powie, no nie mam rękawiczek, jest mi zimno. W związku z tym najpierw powinny być rękawiczki na rękach. Dlaczego nie chodzimy na lodzie z rękoma w kieszeni? Problem polega na tym, że kiedy lód się załamuje, on czasami się jakby, tak jakby można powiedzieć, taka zapadnia się otwiera, kiedy wpadniemy, ta zapadnia się zamknie. I teraz, kiedy ja jestem w tej pozycji, to bardzo łatwo mogę wpaść nawet pod powierzchnię lodu. Jeżeli mam te ręce szeroko w momencie wpadania, to rękoma jednocześnie mogę zablokować, żeby nie wpaść głębiej. Także pamiętajcie, kolejna zasada, jeżeli chodzi o przebywanie na lodzie, nigdy z rękoma w kieszeni. Zawsze chodzimy z rękoma luźno, żeby w razie czego te ręce stanowiły dodatkowy taki element zatrzymania nas na powierzchni lodu, żeby nie wpaść pod powierzchnię lodu. To, co powiedziałem na początku, pamiętajcie, że osoby poniżej 13 roku życia nigdy nie wchodzą na lód samodzielnie. Zawsze jestem z osobą, nawet nie z kolegą czy z koleżanką, tylko zawsze jestem z osobą dorosłą. Pamiętajmy, że wchodzimy tylko wtedy, kiedy lód ma co najmniej 15 cm grubości i nigdy nie wchodzimy na rzeki zamarznięte. Zawsze tylko i wyłącznie w miejscach, w których woda pod powierzchnią lodu nie płynie, takimi miejscami są jeziora. Powtarzam raz jeszcze, czasami możemy się spotkać z opinią, że jest całkowity zakaz wchodzenia na powierzchnię lodu. Tylko tutaj możemy sobie odpowiedzieć też na pytanie, znaczy pytaniem na pytanie, czy powinniśmy w związku z tym na przykład latem korzystać w ogóle z wody, bo latem tonie około 400 osób. Zimą około 20, latem około 400. Więc raczej miejmy tą wiedzę, jak się przygotować do wejścia na lód i na ten lód bezpiecznie oczywiście, przy założeniu, że jest 15 cm, jesteśmy do tego odpowiednio przygotowani, jeżeli chodzi o sprzęt, wchodźmy. Natomiast zawsze jesteśmy z osobą dorosłą, jeżeli nie mamy 13 roku życia. I jeszcze jedna ważna, ważna zasada, zawsze informujemy, o której godzinie wchodzimy na lód i zawsze informujemy, o której godzinie z tego lodu zejdziemy. Bo jeżeli nie zadzwonimy, nie poinformujemy, no to mogą wezwać służby, które po nas przyjadą, żeby nas ratować, a my po prostu się świetnie bawimy. Także informujemy, że wchodzimy o godzinie danej i informujemy, o której godzinie zejdziemy. Jeżeli nie damy znaku, no to ktoś może zadzwonić po straż pożarną, ratowników WOPR-u, policję czy inne służby. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze poinformować kogoś, jak wchodzimy na lód i poinformować również, kiedy z tego lodu schodzimy. Pamiętajcie, że ponieważ zimy są w tej chwili nieco bardziej łagodne, w związku z tym grubość lodu, jeżeli w ogóle lód się pojawi, prawdopodobnie będzie cieńsza. W związku z tym zawsze sprawdzamy grubość lodu. Raz jeszcze przypominam, jeżeli lód nie ma 15 cm, na lód nie wchodzimy.
Świetnie, dziękujemy panu Piotrowi z Płockiego WOPR-u za tak wiele cennych wskazówek. Jego doświadczenie widzieliście dzisiaj i mam nadzieję, że wykorzystacie całą tą wiedzę otrzymaną w przyszłości, dlatego, żeby trzymać jak najlepiej ZeroJestOK bezpiecznie nad wodą. Ale ja jestem ciekawa, co zapamiętaliście z tej lekcji. Mamy dla Was quiz. Ciekawa jestem też Waszych odpowiedzi. Gotowi na quiz? Ja jestem przygotowana. No to jedziemy i zadajemy Wam pytania. Pierwsze pytanie. Na lód można wejść samemu tylko wtedy, kiedy się ma ukończone ile lat? Czekam na Waszą odpowiedź.
Prawidłowa odpowiedź to 13. Jedna z moich ulubionych cyferek. Urodziłam się 13. A więc wiedzieliście? Jeżeli tak, to brawa dla Was. Za chwilę kolejne pytanie. Wychodząc na lód, powinniśmy mieć ze sobą plecak. Pytanie do Was. Co powinno znaleźć się w plecaku i jak te przedmioty powinny być spakowane? W plecaku na samym dnie powinny znaleźć się buty i spodnie na zmianę. Następnie odzież termiczna, kurtka, napój z ciepłym, termos z ciepłym napojem, czapka i rękawiczki. Czapka i rękawiczki są tymi rzeczami, które możemy wyjąć jak najszybciej. Pamiętajcie o tym, że plecak powinien być zabezpieczony przed wodą, na przykład workiem. Ale też bardzo ważne jest to, żebyśmy w plecaku przemieszczali się zapiętym pasem centralnym tutaj na brzuchu, dlatego że gdy wpadniemy do wody, żeby plecak nam nie spadł. No to trzecie pytanie. Mamy plecak, ale co bezwzględnie musimy zabrać ze sobą, kiedy wchodzimy na lód? Na lód można wchodzić z wyposażonym pełnym plecakiem i z kolcami lodowymi. To jest niezwykle ważne. Te kolce lodowe mogą pomóc Wam uratować nie tylko Wasze życie, ale także życie innych. No to bardzo ważne czwarte pytanie. Gdy widzicie kogoś, pod kim załamał się lód i wpadł do wody, co wtedy robicie? To bardzo ważne. Przede wszystkim pomagajcie, nie podając ręki, a przedmiot. Niech to będą sanki, niech to będzie szalik, niech to będzie kurtka, cokolwiek, byleby nie była to wasza ręka. Następnie podczołgajcie się do tej osoby, nie idźcie, nie róbcie tego na stojąco. Dla waszego bezpieczeństwa bardzo ważne jest to, żeby się podczołgać. I trzecia rzecz, wezwijcie pomoc. Jeżeli nie robicie tego wy, zlećcie to komuś innemu, niech on wezwie lub ona wezwie pomoc. No to za wami 4 pytania i przed wami ostatnie pytanie. Jestem ciekawa, czy znacie odpowiedź. Jak gruby powinien być lód, żebyście mogli na niego wejść?
Pamiętacie? 15 cm, czyli mniej więcej tyle, ile wysokość smartfona. Ale pamiętajcie, nie wolno wchodzić na lód na rzece. Pod lodem na rzece woda cały czas płynie, rzeka cały czas płynie. Dlatego lód na rzece jest bardzo niebezpieczny i nie wolno wchodzić na lód na rzece. Ok, zero jest ok. To wszystkie moje pytania. Jak Wam poszło? Mam nadzieję, że super i ta wiedza, którą otrzymaliście, pozostanie z Wami już na zawsze. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby dla Waszego bezpieczeństwa, wtedy kiedy wchodzicie na lód, wchodźcie bez włożonych rąk do kieszeni i z kaskiem na głowie. No dobrze, ja się z Wami już żegnam, ale pamiętajcie, wiedza, którą dzisiaj otrzymaliście, może uratować nie tylko Wasze życie, ale także życie innych. Ta wiedza jest po prostu bezcenna. Dlatego życzę Wam przede wszystkim bezpiecznej i miłej zabawy w wodzie, bo zero jest ok, bezpiecznie nad wodą to nasz wspólny cel. Zapraszam Was do śledzenia naszej strony www.zerojestok.pl i co? Trzymajcie się bezpiecznie. Zero jest ok.